Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, porada dwieście pięć. Jak uzyskać takie połowicznie ukryte dane, informacje? Taki efekt, jaki ja wykorzystywałem przy losowaniu związanym z wypełnieniem ankiety do wyboru mojego wirtualnego pomocnika. Zacznijmy od tego, że potrzebujemy po prostu prostych funkcji tekstowych. Pierwszą będzie funkcja lewy, która po prostu tutaj z danych wyciągnie nam cztery pierwsze litery. Jak sobie zatwierdzimy, mamy pierwsze cztery litery, pierwsze cztery znaki. Następnie będziemy chcieli ją połączyć z gwiazdkami. I tu zakładamy, że nie chcemy wpisywać ilości gwiazdek na stałe, czyli po prostu w podwójnych cudzysłowach, tylko chcemy, żeby ta ilość gwiazdek reprezentowała ilość znaków. I żeby to uzyskać, przyda nam się funkcja powtórz. I będziemy chcieli powtórzyć właśnie tą gwiazdkę, tą pojedynczą gwiazdkę. I ile razy chcemy ją powtórzyć? Chcemy ją powtórzyć o cztery mniej znaków niż jest długi tekst. Czyli potrzebujemy funkcję długość, żeby znaleźć długość danego tekstu, odjąć cztery i już mamy odpowiedni wynik. Tak, zatwierdzamy sobie, kopiujemy w dół i już mamy takie półukryte dane. Oczywiście istotne jest, żeby sobie ukryć tą kolumnę, gdzie są dane oryginalne, a później w karcie recenzja włączyć ochronę arkusza, tak żeby nieupoważnione osoby nie miały do tego dostępu. Ewentualnie dane mogą być na innym arkuszu. Tak, napiszemy sobie dane, tu informację tak jeden, dwa, trzy dla przykładu. I jak już zrobisz odwołanie do tych danych, to też możesz ukryć arkusz i wtedy, żeby nie móc go odkryć, bo tu wystarczy kliknąć znowu na arkusze, wybrać opcję odkryj i możemy go sobie odkryć, to trzeba włączyć ochronę skoroszytu, struktury. Zatwierdzamy sobie OK i teraz jak klikamy na arkusze, to widać te opcje ukrywania, odkrywania są wygaszone. Tak, to są dwie możliwości, jak te dane możesz ukryć, a pokazać użytkownikowi końcowemu tylko część informacji. I tu akurat jest pokazany początek. Jeśli chciałbyś pokazywać koniec danych, a na początku były gwiazdki, to musiałbyś zmienić kolejność i wykorzystać funkcję prawy. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.